To okno na świat dla Dolnych Polkowic. Tak o otwartej kładce mówił burmistrz Wiesław Wabik. Przeprawa rozciąga się nad drogą krajową numer trzy i łączy centrum miasta z nowym osiedlem. Budowano ją ponad rok, dziś przed południem przeszli nią pierwsi mieszkańcy.
Ja jestem bardzo szczęśliwa, że wnuki na mnie czekały tutaj.
A w czym pomoże ta kładka?
Częściej będziemy się kontaktować, bo tak to syn autem najczęściej przyjeżdżał, bo było dosyć daleko. A teraz to ja sobie spacerkiem przejdę, <laughs> od Tesco mam blisko, nie?
Pana zdaniem ułatwi ta kładka życie?
No codzienne zakupy przede wszystkim, bo to jest chyba najważniejsze. I dostęp do przychodni, dzieci do szkoły, wiadomo, nie?
Podoba mi się bardzo. Skróci to drogę do miasta o pół godziny. Wszyscy musieli chodzić w koło na pasy albo na, przez niebezpieczne przejście.
Było też sporo takich, którzy próbowali przeskakiwać przez czteropasmową drogę w niedozwolonym miejscu.
No to właśnie o tym mówię, że niedozwolone miejsce.
Jak się pani podoba to rozwiązanie?
Mnie się wydaje, że bardzo ładnie. Bardzo ładnie, tylko że ona powinna być szybciej oddana, bo jak budowali bloki, to mogli kładkę szybciej wybudować, a później bloki. Bo mogli zrobić w ten sposób, no ale trudno. No teraz jest kładka, będzie bliżej i w ogóle lepiej, mi się wydaje.
Pani mieszka z tamtej strony Polkowic?
Nie, proszę pana, z tej strony.
A ma pani tam rodzinę, znajomych?
O synuś jest.
A, więc będzie łatwiej, szybciej się dostać.
Łatwiej, oczywiście, łatwiej i szybciej. Bezpieczniej, prawda?
Całe wydarzenie miało bardzo symboliczny wymiar, bo oto na kładce spotkali się mieszkańcy dwóch części miasta, których do tej pory dzieliła droga krajowa, mówi burmistrz Wiesław Wabik.
To jest taki dowód na to, że jesteśmy całością. Mosty łączą. Droga krajowa numer trzy dzieliła Polkowice. Kilka lat temu miasto zmieniło swoje granice administracyjne, poszerzyło swoje granice, między innymi o Polkowice Dolne. I droga krajowa no, przecinała właśnie nasze miasto dosłownie na, na dwie równe części. Dziś ta kładka jakby jest dowodem na to, że wcale nie ma dwóch miast, tylko jest jedno miasto.